Witajcie na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie, jak zrobić serwer do Cube World. Tak, często ludzie mają z tym problemy. Więc tak, pierwsze co musimy zrobić, wejść do gry. Wziąć Start Game. Wybieramy zawodnika. Bierzemy Multiplayer Worlds. Ojej, ile światów. To ja usunę sobie jeden. Na przykład ten. I mamy New World. Create. Tu wpisujemy jakiś seed cztery pięć pięć cztery cztery na przykład. Nazwa byle jaka, create world. Czekamy, aż się zrobi świat. Jeszcze momencik. Dobra. I od razu możecie z niego wyjść. Nie potrzebujemy do niego wchodzić wcale. No i dobra. Teraz zależy, czy nam się stworzył na single player, czy multi. Tak, stworzył nam się na single, ale to mniejsza z tym. To i tak będzie działać. E, dobrze. Kiedy już mamy ten, tą mapę zrobioną, wchodzimy do folderu z grą. Szukamy y, pliku server C F G. Tu mamy te, to jest seed naszej mapy na multiplayer. Ja już tu mam świat. Wpisujemy ten, który my robimy, czyli ja tam cztery pięć pięć cztery, tak, jakoś tak. Zaraz jeszcze zajrzę. Select cztery pięć pięć cztery cztery, dobrze. cztery cztery. Wybierzemy zapisz. Jest zapisane. Teraz odpalamy serwer. No. Kiedy serwer mamy już odpalony, zobaczcie, zlagowała mi się gra troszkę, więc od nagrywania. Kiedy mamy już zrobiony serwer, musimy mieć I P. Niektórym będzie działało zewnętrzne I P, jeżeli się je ma. Więc jeżeli je macie, możecie sprawdzić je tak. Wpisujecie do w, wyszukaj C M D, wyświetli nam się konsola. Momencik, o jest. Wpisujecie ipconfig, config i szukacie połączenie lokalne. I pod adres I P v cztery będziecie mieli I P właśnie wyświetlone. Ja mam tu takie, o. I to I P muszą wpisać wasi koledzy, jeżeli wy zakładacie serwer. I wy zresztą też, żeby wejść na serwer. Wam to będzie działać na pewno, jeżeli wpiszecie to I P, ale waszym kolegom niekoniecznie musi działać. Dlatego lepiej możecie sprawdzić, jeżeli wam nie działa, to albo nie macie zewnętrznego I P, albo coś po prostu wam nie działa, bo nie działa jak mi. Nie wiem, czemu mi nie działa, mam osobiście zewnętrzne, no ale cóż. No dobrze. Jeżeli to wam nie działa, ogólnie już powinno być wszystko ok. Jeżeli wam nie działa, to musicie się połączyć z, y, dzięki jakiemuś programowi. Y, na przykład Hamachi. Tu już mam kilka sieci, tu próbowałem z kolegą, raz on założył, raz ja sieć i niestety nam na Hamachi nie działało. Ale pokażę mimo to ten sposób. No i mam tu sieć już stworzoną, ale ją usunę, to jest niepotrzebna. Utwórz nową sieć. Wpisujecie jakąś nazwę, hasło jeden dwa trzy na przykład, jak ja teraz. I mamy sieć. Koledzy muszą wasi wziąć. Dołącz do istniejącej sieci, I D sieci, wpisujecie to co wy wcześniej, to oni wpisują już i wtedy hasło. Wtedy y, oni dochodzą do waszej sieci. Jesteście połączeni dzięki Hamachi. Y, abyście mogli wejść teraz na serwer, wszyscy musicie w connect, y, wybaczcie, trochę mi się poplątał język, connect server wybrać tu, o, connect server, tu właśnie, w grze. Wybrać connect server. Wpisujecie I P z Hamachi. Wam będzie na pewno działać, waszym kolegom nie wiadomo. Powinno, ale wybaczcie, ale nam nie działa osobiście, mi i mojemu koledze. No dobra, jeszcze jest jeden sposób. Ten już mi działa, spokojnie sobie na nim gram. Chociaż mamy lagi, ale to zależy kto jaki ma upload. Tunngle. Czekamy aż się zalogujemy. Musicie mieć tam konto oczywiście. Spokojnie, jest za darmo. Jest autologowanie, logowanie. I czekamy aż wszystko się załaduje. Chociaż y, ostrzegam, że to też nie wszystkim może działać. Wtedy już musicie szukać innego programu tego typu. Y, jest na przykład y, Game jakiś tam. Jeszcze dodam w opisie ten, y, nazwę tego programu, to będziecie mogli sobie sprawdzić. Tylko nie wiem, czy tam dodali już tą grę. No dobrze, w tunngle w, y, przeszukaj sieć wpisujecie Cube i wchodzicie na polski Cube World Polska kropka p l. Czekacie chwilkę. No dobra, jesteśmy w sieci. Teraz serwer już jest zrobiony i macie tu wirtualne I P napisane. Ten, kto zrobił serwer, musi podać wszystkim to I P i właśnie wszyscy wpisujecie w connect server to I P. O tutaj. Czyli w moim przypadku to by było siedem, pięćdziesiąt jeden, sto czterdzieści, dwieście trzydzieści siedem. Długo mi się to zapewne będzie ładować, bo to serwer. Ja jeszcze mam lagi. Zanim to się załaduje, to już naprawdę jeny. No ale dobra, jakby wam nie działał ten serwer, to po prostu byście dalej byli w oknie. O właśnie, ja jestem już w oknie, bylibyście z I P, gdzie wpisywaliście i byłoby brak odpowiedzi przez chwilę. To znaczy, że serwer już, już nie wejdziecie po prostu na serwer, bo go nie czyta. O proszę, to jest właśnie mój zawodnik, mój serwer zrobiony. Trochę mgła jest, długo się będzie ładować, no ale cóż. No więc dobrze. Serwer jest, wszystko wiemy, że działa. To był ostatni sposób, który znam, który mam i mi działa jedyny. Wy możecie jeszcze próbować w innych sposobach, z innymi programami. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Więc ja się z wami żegnam. Narka, cześć.
I seek you out.